Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, wejścia na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonem. No i każdy komentarz o treści drzwi serduszkuję, także piszcie w komentarzu drzwi, a ja wam przypinam serduszko. No i pamiętajcie, aby nie wykorzystywać błędów, ja to wszystko robię w celach rozrywkowych, na osobnych trybach i nie otrzymuję z tych błędów żadnej korzyści. A teraz zapraszam już oczywiście do filmu. Dobra, więc generalnie na pierwszy błąd musimy pójść na tryb kreatywny, także ja to teraz zrobię, także wchodzimy właśnie na tryb kreatywny. No i tak jak powiedziałem, właśnie musimy sobie tutaj stworzyć giereczkę, tutaj z tym nie ma najmniejszego problemu. Generalnie, no tak oczywiście klikamy stwórz, no i tak dalej. No i wczytaj nas do trybu kreatywnego. Można to zrobić chyba samemu, ale również mogą tam być nasi koledzy, także to nie ma różnicy. Także dobra, generalnie no to właśnie sobie wchodzimy na tryb kreatywny. No i dobra, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Także jedyne, co musimy zrobić teraz, no to wejść po prostu na naszą wyspę. Także my to teraz oczywiście zrobimy. No i dobra, lecimy sobie tutaj w dół. No i jedyne, co musimy zrobić tak naprawdę, no to potrzebujemy wejść w jedne ustawienia, a mianowicie wejść tutaj w ustawienia oraz weźmy sobie, wybierzmy taką emotkę jakąś losową, na przykład tą. No i dobra, teraz musimy sobie wejść w ustawienia i tutaj będziemy mieli takie ustawienie do emotek, a mianowicie powtórz ostatnią emotkę. No i tutaj na przykład dajmy sobie, nie wiem, no apostrof. Czy, no dobra, to nie jest apostrof, no ale wiecie, o co chodzi. No i w tym momencie nam powtarza tą emotkę. Od razu nam to zaznacza, ale to już tam trudno. Także generalnie, no to teraz jedyne, co potrzebujemy, no to wejść w urządzenia i musimy znaleźć wędeczkę. Także dobra, gdzie mamy wędki? Gdzie są wędki, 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 wędki? Dobra, O, było, było, było. Halo, czemu mi się wyłączyło? Dobra, weźmy, umieśćmy od razu. No i tak w sumie musimy i tak tylko przeszukać. No i teraz musimy zarzucić wędkę i od razu potem użyć właśnie tej emotki. Także dobra, ja tutaj już klikam cały czas. No i generalnie teraz, nie wiem, czy to zadziałało. Nie, nie zadziałało. Dobra, już rozumiem. Musimy wykonać najpierw emotkę, a potem to. Także dobra, emotka i teraz... Chwila. Dobra. I chyba teraz to powinno już zadziałać. Czy ten błąd działa? Chwila. Dobra, i jak widzicie, teraz mamy zbagowaną wędkę, tak dziwnie ją trzymamy cały czas, jakbyś miało być zarzucone. Już na początku źle ten błąd wykonywałem, ale teraz działa. No jak widzicie, mamy cały czas jakoś inaczej zbagowaną tą wędkę, tak po prostu wydaje się dłuższa, po prostu inaczej ją trzymamy, jakbyśmy mieli cały czas to zarzucić. No jest to cały błąd, także jest to naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że śmieszny błąd. No a teraz możemy przejść już oczywiście do kolejnego błędu. Dobra widzowie, a więc generalnie to nie wiem czemu, ale musiałem zrestartować Fortnite'a, ponieważ miałem takie dziwne lagi. Także dobra, miejmy nadzieję, że teraz nie będziemy mieli takich dziwnych lagów. No i musimy sobie teraz wejść na tryb kreatywny. No i klikamy sobie oczywiście stwórz. Na razie w lobby jest wszystko dobrze, mam 60 FPS-ów na 60 FPS-ów.
Także co, no dobra, zobaczymy, czy dalej tak będzie, ponieważ no w trybie kreatywnym to serio nagle mi zaczęło spadać do jakichś 10 FPS-ów, nie wiem w ogóle, o co chodziło, ale generalnie no to na pewno to nie jest wina mojego komputera, więc nie wiem, o co chodzi, możecie dać znać, czy też macie czasem takie lagi bez powodu. Dobra, tutaj wszystko na razie działa z tego, co widzę, także dobra. Dobra, generalnie tutaj mamy mapkę, czyli jest to 0586 1982 5280. No i generalnie klikamy sobie teraz potwierdź. No i dobra, przenosi nas właśnie na wyspę. Także dobra, jedyne, co musimy teraz zrobić, no to kliknąć rozpocznij grę. Siema, mogę mieć ten przycisk, dziękuję bardzo. No i dobra, teraz generalnie jak nas rozpoczęła gierka się nasza, no to tutaj mamy itemy, jak widzicie. O, dalej nie miałem kilofa w ogóle, to jest niesamowite. No to jak mamy te itemy, no to musimy przejść na tą stronę. Także dobra. Generalnie jak mamy itemy, no to idziemy naprzeciwko i w tym miejscu powinno tutaj być takie coś, dokładnie, i tutaj musimy... Halo? Dobra, czekajcie, bo tutaj mi troszeczkę nie wyszło. Tam musimy wtrafić, tylko nie wiem, czemu mi to nie wyszło kompletnie. No przecież powinno wszystko działać. Nie wiem, czemu mnie tam nie chce przenieść, przecież to jest wszystko dobrze wykonane. Czekajcie, bo ja już nie wiem, widzowie. Ja już serio nie wiem, o co chodzi. To jest naprawdę, widzowie, dziwne. Czemu mi to przejście nie działa? Tam normalnie zawsze jest przejście. Nie wiem, mi się te przejścia strasznie psują ostatnimi czasami. Dobra. No błagam, no o co chodzi? Dobra, widzowie, jeszcze jedną rzecz możemy przetestować. Mianowicie, czy jak trafimy w ten spray, to zadziała. Także dobra, lecimy. No nie, no o co chodzi? Naprawdę, ja już tak bardzo tego nie rozumiem. Przecież tu w teorii wszystko powinno działać. No generalnie tam przechodzimy i mamy poczwórne zadawanie. Co? Jakim cudem to teraz zadziałało? Dobra, nieważne, <laughs> generalnie jesteśmy. Musimy generalnie tutaj przejść. No i tutaj po prostu zdobywamy poczwórne zadawanie HP i nieskończoną ilość HP. Właściwie no to 10 200, no ale to praktycznie jest to samo. No i używamy po prostu shadowka, aby nie było widać efektów, jakie mamy na sobie. I w tym momencie nie widać po prostu tego efektu i mamy poczwórne zadawanie HP i 10 200 HP. Także dobra, tutaj możemy sobie to przetestować na trzech ścianach, to mamy większe, to mamy większe. No generalnie zadawanie HP również większe działa, także myślę, że naprawdę mega, mega fajny błąd, no i możemy przejść do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie to w tym błędzie nie potrzebujemy za dużo, potrzebujemy znajomego, którego ja oczywiście o godzinie 3 w nocy nie posiadałem do nagrania tego błędu, ponieważ no większość osób o tej godzinie śpi. No ale dobra, generalnie no to właśnie potrzebujemy znajomego.
który będzie miał kurczaczka z kosmitą nałożonym na tego kurczaczka. No jedyne, co musimy zrobić, no to po prostu trafić w tego kurczaczka. No i w tym momencie, no to kosmita powinien opaść na naszą głowę. No i w taki sposób po prostu jak ktoś nam trafi no w głowę, no to oczywiście nie otrzymamy żadnych strat HP. W sensie dosłownie serio to w taki sposób działa. Wystarczy nam znajomy, kurczaczek, no i umiejętność celowania. No i następnie musimy trafić w kurczaczka, kosmita opada na naszą głowę, no i w momencie, w którym opadnie już, no to jakby nie będziemy dostawali po prostu strat HP, jeśli ktoś nam trafi w głowę. I jest to naprawdę OP błąd, w sensie, no bo zazwyczaj jeśli po prostu gracie, no to większość osób próbuje wam trafić w głowę, no bo tam jest po prostu większe straty HP są. No a tutaj po prostu będzie ich zero, w sensie dosłownie nic nie stracicie, także serio jest to mega, mega mocna opcja. No i naprawdę jest to mega, mega mocny błąd i jest on naprawdę serio epicki i po prostu OP. No i dajcie znać, co sądzicie o tym błędzie, ponieważ ten błąd według mnie jest naprawdę, naprawdę mega, mega fajny. Za niego również możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, możecie wejść na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i dajcie oczywiście znać, który błąd był waszym ulubionym z dzisiejszego odcinka, ponieważ moim zdaniem był to ten. No także dajcie znać w komentarzach, no i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no a my już oczywiście będziemy przechodzić do lobby. Dobra, a więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do wejścia na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i niedługo na moim drugim kanale będzie nowy kozacki odcinek, także serio wyczekujcie. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także pamiętajcie, że każdy komentarz o treści drzwi serduszkuję. No a ja się już oczywiście z wami żegnam, także trzymajcie się. No i cześć!